Hej, witajcie w kolejnym filmie. Właśnie przyszedł kurier, kojarzycie ten mój tekst? <laughs> Prezentuje się paczucha, jest dosyć ciemno, zapalę światło. O! I tak, tu jest łóżeczko dla Jasia, może też będzie dla Zoe albo dla tej drugiej. Już nie wiem, jaki. Ona jest dosyć duże i zobaczymy, jak to tam będzie. No, pieszczoch, pieszczoch. Moi drodzy, wisi. <laughs> Jest po prostu przepiękna. Nie mogę się za bardzo tutaj zachwycać, ale zaraz Wam pokażę dokładnie. No i przy okazji, jak już wyciągnęłam wiertarkę, no to powiesiłam sobie telewizor. Znaczy ja wieszałam, ja robiłam dziury tutaj, a moja mama robiła dziury tutaj. Jak widzicie, jest tych dziur za dużo. Ale <laughs> tada! Wygląda to bardzo, bardzo super. <laughs> Trochę jest krzywo, bo tam trzeba jeszcze sobie wyregulować. Można te sznureczki. Ogólnie jest ona śliczna i mi się bardzo, bardzo, bardzo podoba. Ta klatka <laughs> niezbyt pasuje, wiem. Prędzej czy później się jej pozbędę, bo Julek zacznie mieszkać z puszką w salonie. No na razie jest jak jest. Wyjęłam Jasia. <laughs> No i co? No i super. Cieszę się, że ją mam. Strasznie dziękuję mojej mamie, że mi pomogła, bo to nie było proste. Miałam wszystko zakurzone, wszystko zawalone. Jeszcze trochę widać jest, że jest trochę tego pyłu. Mimo folii, oj, bardzo widać. Nie wiem, odkurzałam dwa razy i dalej jest pył. <laughs> Chyba jeszcze się po prostu unosi w powietrzu. No, jest jeszcze trochę tego pyłu, jak widzicie, wszędzie. No i tak, telewizor. Hej! On sobie wisi na takim uchwycie. No i uchwyt akurat ja przyczepiałam, bo to było łatwiejsze, szybsze i I poza tym moja mama myślę, że już by nie dała rady. Ona i tak się męczyła strasznie z tymi hakami, bo głębokość musiała być 12 centymetrów. 12 centymetrów, tak dobrze mówię? Tutaj miało być tylko 8 centymetrów głębokości. No to jest dosyć różnica duża. Tak prezentuje się kołyska w świetle dziennym. Jak widzicie, tam są jeszcze 4 dziury. Zaraz powiem, dlaczego są 4. No dobra, myślę, że mogę pakować już Jasia. 4 dziury są, ponieważ blok niestety ma tak zwane druty zbrojeniowe. Mam nadzieję, że nie przekręcam nazwy. I niestety cały czas gdzieś tam był ten drut. Jak się zaświeci latarką, tam gdzieś, to faktycznie widać ten drut, że tak świeci i trzeba było troszeczkę się przesunąć, ale nie za daleko, no bo jednak znowu można było na ten drut trafić. I dlatego właśnie są 4 dziury.